Polskiego Stronnictwa Ludowego, pan Władysław Teofil Bartoszewski, syn słynnego Władysława Bartoszewskiego, powiedział skandaliczną rzecz, a mianowicie, że w obozie Auschwitz nie było Polaków. Ja tu czytałam moją odpowiedź w samej mojej, samej mojej rodziny pięciu. Ojciec z trzema synami plus y, inny mój kuzyn, który był głównym architektem miasta Warszawy przed wojną u Starzyńskiego, autor tak zwanych bulwarów nad Wisłą.
Proszę mnie poczęstować.
Także proszę Państwa, y, to jest skandaliczna rzecz. Ja napisałam list, on powinien być pozbawiony mandatu poselskiego. I zgłaszam się z gorącym apelem do Państwa, ażeby każdy wchodzi się na stronę Sejmu, wchodzi się na to nazwisko, otwiera się zakładkę, prawda, yy, właśnie yy, zakładkę mówiącą, i tam jest jego e-mail, można pisać do niego i do marszałka Sejmu.
Właśnie się przepraszam.
Także to już jest e, Państwa dobra wola. Dziękuję bardzo.
Pani Miro, jedno pytanie, bo tu kolega przypomniał, że prawdopodobnie jego ojciec pana Bartoszewskiego, słynny profesor bez matury, ale jest, za, jest ślad, że był w tym obozie koncentracyjnym i został zwolniony ze względu na zły stan zdrowia, ale to nieważne. Czyli pytanie teraz, skoro, skoro,
Do sanatorium.
Więc proszę Pana,
skoro, przepraszam, skoro pan, pan obecnie teraz poseł Stronnictwa Ludowego twierdzi, że tam nie było Polaków, czyli kim był jego ojciec w takim razie? Nie był Polakiem?
Żydem był, ale...
Ale nie, przepraszam, przepraszam, ale tu chodzi pytanie do pana Bartoszewskiego. Czyli on nawet swojego ojca nie uznaje jako Polaka, który siedział w tym obozie, tego nie rozumiem, to jest nielogiczność jakaś.
Może był jedynym Polakiem i, i
A, jedynym, rozumiem.
To by zaznaczył, był jeden Polak.
także e, e, i
No nie, bo była i pani Wojnarowska.
No jasne.
Czy pani jest to w stanie w
więc
Ja znam panią
ogóle wytłumaczyć?
a, a, bardzo jestem w
Wojnarowską, była
Poczekaj.
stanie to wytłumaczyć i chcę powiedzieć, że pierwszy transport oczywiście to jest to, co pani Wojnarowska prowadzi i brałam udział w tym w Oświęcimiu.
jako dziecko.
W, to było trzy, trzy lata temu, chyba trzy lata temu przyjechała cała Polonia i tak dalej. Teraz ja robiłam, ba- największe badania zrobił profesor Jerzy Robert Nowak i ja w Chicago poznałam pana, który był, który był Siedział z Bartoszewskim razem na bloku. To było tak, czternastu ich z Bundu przyjechało do Oświęcimia, tak, z Bundu, i życzyło sobie spotkania z Hansem Frankiem.
Z Bundu.
Ten starszy pan, który nie ma żadnych ambicji politycznych, bo pracuje normalnie w piekarni, nosi y, ciężkie worki z mąką, e, opowiadał to zresztą nie tylko mnie, ale całej grupie, e, więc na początku się, jak to się mówi w obozie, zakolegowali, bo byli podobnego wieku. I wtedy takim szczytem wykształcenia była matura. To on mówi, ty maturę masz? A on mówi, nie, Dla, egzaminy zdałem, ale już matury nie zaliczyłem, bo wybuchła wojna. Co było tragedią tamtej generacji, to jest w porządku, normalne. Teraz czternastu wśród tych czternastu, to ja zapamiętałam Bartoszewskiego i, yy, tak, Bartoszewskiego i Fiszbaka. Yy, Bartoszewski rzeczywiście, on mówi, że później przyjechał i stał przed budynkiem administracji obozowej e, kabriolet Franka. On stał dwa i pół dnia. Po wyjeździe, e, po wyjeździe tą historię opowiedział ten dziadek e, w czasie, kiedy Bartoszewski przyjechał jako minister spraw zagranicznych. Więc on mówi, o, ty, ja go znam, ja go znam, ja z nim siedziałem w Oświęcimiu. I teraz po tych dwóch i pół dnia Bartoszewski wrócił, ale już się z nim nie kolegował. Już był taki bardzo ważny, przeniesiono go do drugiego baraku, chyba jeszcze był dwa tygodnie, ten dziadek nie pamięta. Pamięta tylko to, że w obozie się uważało. To oczywiście to nie jest jakiś, prawda, dowód, tylko w obozie po tym wyjeździe, w obozie się uważało, że był kapustą na Powstanie Warszawskie, ponieważ to po jego wyjeździe rozstrzelano dwudziestu jeden akowców. Proszę Państwa, to co ja zrelacjonowałam, to jest relacja o tego dziadka, który nie wiem, czy jeszcze dzisiaj żyje, e, z Chicago. E, I e, Yy, oczywiście yy, wyjechał ponoć yy, pociągiem pierwszej klasy z Oświęcimia ze względu na sytuację zdrowotną.
Bartoszewski.
No więc z tego, co ja wiem, to zdaje się, ja wiem, że propaganda niemiecka mówiła, że w obozach były nawet, w obozach były nawet ponoć baseny i po ciężkim dniu pracy
Sanatoria.
Prysznice.
można było, e, można było wypoczywać na leżakach.
Pół kolonii dla dzieci.
Między innymi dlatego wybuchło powstanie w getcie, ponieważ y, na początku to nawet dobrowolnie zgłaszali się, bo mówią, jak będziesz ciężko pracował, to tam w tym Majdanku potem można wypoczywać na leżaczkach i to jest takie, no, bardzo takie dobre miejsce, tak?
A, a, czy ja mogę, czy ja mogę fakt historyczny przypomnieć?
Tak.
Proszę bardzo, pan Nabil.
Pierwsza komisja po, po zmianach tutaj w Polsce, pierwsza komisja wspólna polsko-izraelska, która zebrała się w, w Tel Awiwie, czyli przedstawiciele rządu polskiego, czyli z Bartoszewskim na czele jako ministra spraw zagranicznych i, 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 i Izraelczyków.
Głośniej.
Bartoszewski chwalił się, i to można wyciągnąć z internetu, chwalił się Żydom, a przecież on ma też obywatelstwo izraelskie, nie, nie zapominajmy o tym.
Tak.
Chwalił się, że więcej jak połowa ministrów spraw zagranicznych Polski są pochodzenia żydowskiego. I to,
No tak, to, to było
No pięknie.
i to tyle.
Mniej więcej wszyscy.
udowodnione. Zresztą Bartoszewski e, bywał jeszcze u e, Juliana Kulskiego, z kim ja się przyjaźniłam, który był prezy- synem prezydenta, tak zwanego komisaryczny prezydent miasta Warszawy. On był, prawda, prezydentem miasta wa- okupowanej Warszawy, był generał Leist, a on był od tak zwanej ludności autochtonicznej. Sędzia Trzcińska mówiła, że miał piękną kartę. On zresztą, y, Julian Kulski, jest ulica Kulskiego, jak się jedzie y, chyba tam na, do tego szpitala na, na tą, no, za Rakowiecką. Tam jest ten wielki szpital. Kiedyś był M S W I A, tam jest właśnie rodzina Kulskiego, więc i Bartoszewski bywał u Kulskiego. Także mam dużo różnych innych intymnych informacji, których tutaj nie...
Panie Miro, ale wracając do... Tak, Panie Miro, ale wracając do pana, no, syna pana Bartoszewskiego, pana ministra spraw zagranicznych, no, krótko mówiąc, jakoś nie potrafi się zachować lojalnie wobec narodu polskiego.
Książkę napiszę kiedyś.
Zdobył wykształcenie, zdobył właściwie wszystko tutaj karierę robi teraz w Polskim Stronnictwie Ludowym, a pluje na Polaków, na polskie ofiary. Ja rozumiem, że w Brzezince, bo możemy rozróżnić dwa obozy, K L, War-, K L Auschwitz i Brzezinka.
Tak. Tak. Tak, przecież pokazałam Państwu Auschwitz, tak?
Gdzie w Brzezince mówimy, mówimy, że większość, był to budowany obóz dla Żydów.
Tak, tak, tak.
Na, i tu nie mamy tu żadnych wątpliwości.
Dlatego, tak.
Natomiast Oświęcim, Koncentracjon Lager y, Auschwitz, był budowany przede wszystkim dla Polaków.
Auschwitz.
I nie wolno czegoś takiego robić i robi to y, specjalnie, uważam, pan Bartoszewski i powinniśmy zaprotestować przeciwko takiemu działaniu.
Tak. Dlatego proszę, dlatego proszę, ja wysłałam te listy i dlatego bardzo Państwa proszę, tak jak powiedziałam, pięciu członków mojej rodziny było akurat w tym obozie, z tym, że ten ostatni był w trzech obozach koncentracyjnych, a ponieważ był znanym architektem, to Szwedzi wystąpili o jego y, leczenie, zresztą odbito mu nerki i y, tragicznie odszedł do Pana.
Rozumiem.
Tak, także...
Dziękujemy pięknie, także będziemy jakimś, będziemy obserwować pana Bartoszewskiego, bo już za dużo sobie pozwala.
Ale tymczasem tak, trzeba po prostu natychmiast pisać i do, do niego, prawda, do Sejmu, jak również do marszałka.
No. Mhm.
Bo no jak to, jeżeli my mamy y, reprezentację, mamy posłów w Sejmie, którzy kontestują to, e, ale można kontestować coś, że to było tam od dwudziestu pięciu tysięcy do stu, a może stu dwudziestu, no dobrze, to jeden ma taką informację i to jest tak zwane approximation, czyli o, przybliżenie.
Negują naszą martyrologię, tak. Błąd statystyczny.
I to jest to błąd albo przybliżenie, ale nie można kontestować czegoś, co zostało udowodnione poza wszelką wątpliwość i na ten temat jest pewnie setki tysięcy y, książek, dowodów, y, wspomnień.
I jeszcze żyjący świadkowie.
Oczywiście ja sama w domu przechowuję parę pamiętników, które zostało mi dane.
Mhm. Dobrze. Pani Miro, jeszcze jeden temat, bo nie wszyscy wiedzą, ale jest propozycja, żeby dyrektorem Muzeum Państwowego w Oświęcimiu, w Auschwitz została pani, pani była premier Beata Szydło.
Została pani Szydło. Tak, tak. Ja będę...
I uważa pani, że jest to dobra y, kandydatura?
Ja uważam, że to jest bardzo dobra kandydatura, ponieważ nie zapominajmy, że premier to jest coś znacznie większego jak dyrektor jednego obozu koncentracyjnego, który już dzisiaj no jest tak czy inaczej, e, prawda, kwestią no, muzeum.
Mhm. Mm. Tak.
Więc jeśli chodzi o jej przygotowanie, e, poza tym jako premier, Ja pamiętam ją i w Parlamencie Unii Europejskiej bardzo dzielnie walczyła, w Izraelu bardzo dzielnie walczyła o sprawę polską i kontestowała właśnie ten...
Każda kandydatura jest lepsza niż pan Cywilski.
Tak. Także i tutaj Państwo macie takie bliskie stosunki z panią Gautier. Ja dzwoniłam też do niej dzisiaj, ale nikt nie podniósł telefonu. Yy, także yy, chcę powiedzieć, że najlepszy przyjaciel mojego ojca był również, tylko on nie jest rodziną, ale był w Oświęcimiu i ponieważ był adwokatem i znał bardzo dobrze język niemiecki, to w wszystkie prace w obozie wykonywali więźniowie. On się nazywał Zygmunt Bożym i on przynosił paczki Czerwonego Krzyża. I on opowiedział mi historię, że na jednym bloku siedziała grupa Polaków razem z synem Stalina. I pewnego razu, bardzo dużo wiem o obozach, i pewnego razu on przynosi te paczki Czerwonego Krzyża yy, i chłopaki rozerwali to i jego częstują. A yy, wtedy ten Zygmunt Bożym, przyjaciel mojego ojca, zaśmiał się i mówi, a tak go częstujecie, a przecież tam jest głód. Ta, tak go częstujecie, bo yy, na pewno liczycie na to, że jak go ojciec uwolni, to i was uwolni, tak, że no jako przyjaciel. A ten wtedy młody syn Stalina odpowiada, Jakow odpowiada, ha, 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 jeżeli oni mnie częstują, dlatego pomyślą, że mnie ojciec uwolni, a ja oczywiście bym za nimi się wstawił jako przyjaciel, to niech mnie nie częstują, bo mnie ojciec nigdy nie uwolni. Jak ojciec mógłby, bo to chodziło o wymianę na Paulusa.
Jeńców. Tak, tak, tak.
Generała na swojego.
Dziękujemy pięknie.
Tak, więc on mówi tak.
Dziękuję.
Ale nie był oficerem,
Kontynuujemy
Także i
ale
spotkanie.
to ze świadka,
porucznikiem tylko.
Tak.
nie z żadnej tam jakiejś wydumanej historii, tylko
Dzięki. Dziękuję pięknie. Dobrze. Kochani, kontynuujemy. To jeszcze nie koniec zebrania. To tylko ze względu, że wychodzą dwie osoby. Tak.
tak, także, także wspaniale. Dziękuję.
Zapraszamy. Dziękujemy.
Pani Jadzia się niepotrzebnie denerwuje, bo tak.
Prawdopodobnie za tydzień się spotkamy. Dobrze. Ale znamy panią Jadzię. Spokojnie, róbmy swoje. Każdy ma do dodania coś.
Także do widzenia. Do widzenia Państwu.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dzięki. Zapraszam, pani Jadziu. Kontynuujemy.